Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, siema wszystkim. I dzisiaj mamy wreszcie, kochani, zesłanie Ducha Świętego. Wczorajsza wieczorna liturgia Wigilii Zesłania Ducha Świętego była bogata w czytania, bo mieliśmy cztery czytania ze Starego Testamentu, jedno z Nowego, w sensie z listu, no i Ewangelię, czyli w sumie cztery plus jeden plus jeden to będzie sześć. Zawsze jak mówię, to mi się odłącza ta część mózgu odpowiedzialna za liczenie, więc musicie mnie sprawdzać. cztery plus jeden plus jeden to chyba będzie sześć, czy jakoś tak. Także przebogata liturgia, yy, słowa na ten dzień i na Wigilię. Pierwsze czytanie z mszy z dnia. Oczywiście mamy tutaj opis, mm, jak to ten Duch Święty się objawił. No i oczywiście jaki mamy czas. Czas mamy pięćdziesiąt dni od zmartwychwstania Chrystusa. dziesięć dni po Jego wniebowstąpieniu. No to porównując to do historii Izraela, pięćdziesiąt dni od wyjścia Izraelitów z Egiptu, no to pod górą Synaj Izraelici zawarli z Panem Bogiem przymierze i zostało im nadane prawo. Także tutaj ta pięćdziesiątnica żydowska to jest, to jest właśnie nadanie prawa i zawarcie przymierza. Najpierw zawarcie przymierza, później nadanie prawa. W ten sposób. A nasza chrześcijańska, katolicka pięćdziesiątnica to jest również po wyjściu z niewoli grzechu do wolności dzieci Bożych i pięćdziesiąt dni po tym, po zmartwychwstaniu Chrystusa, również mamy zawarcie nowego przymierza i mamy prawo, prawo Ducha Świętego, który we mnie będzie przybywał, we mnie będzie się modlił, będzie mi mówił, co mam robić. No i tak, w sumie to jest to. Nie będzie już mi dana jakaś litera prawa, ale zostanie mi dany, zostanie mi dana sama osoba, sama osoba Ducha Świętego. No i to jest ten czas, pięćdziesiąt dni. Także tutaj mamy żydowski Szawuot, czyli wielkie święto pielgrzymkowe, jedno z trzech dla chrześcijan. Ten Szawuot, ta pięćdziesiątnica, to jest właśnie zstąpienie Ducha Świętego i jak to właśnie się dokonuje. Daje się słyszeć szum z nieba, uderzenie gwałtownego wichru I napełnia cały dom, czyli wieczernik, w którym przebywali apostołowie, uczniowie. I czyli mamy ten szum, wiatr yy, i co dalej? No i ukazują im się języki jakby z ognia. Należy tutaj podkreślić, kochani, to słówko jakby z ognia. Nie ogień im się nad głową pojawił, że się zapruszył ogień, jak jakieś świeczki są apostołowie i uczniowie i się knot pali. No nie, to nie tak. Tylko jakby z ognia, jakby z ognia się pokazały te płomienie. Czyli mamy tutaj, no, w sumie bardzo podobne symbole yy, objawienia się Boga, jak ze Starego Testamentu. Wicher, szum, wiatr, ogień. To jest właśnie to. Symbole obecności Bożej. No i na każdym z nich spoczął ten jakby ogień yy, osobno, tak? Na każdym z nich spoczął jeden. Mm. Wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym, zaczęli mówić innymi językami, jakim Duch pozwalał mówić. Innymi. Yy, do tej pory no, naukowcy zastanawiają się, na jakiej to zasadzie właśnie tutaj apostołowie mówili, czy po prostu mówili jakimiś obcymi językami, w sensie angielski, niemiecki, francuski i tak dalej, i tak dalej, że Duch Święty im tłumaczył to na bieżąco, czy oni zdobyli umiejętność mówienia tymi obcymi językami, czy po prostu chodzi o jakiś obraz. I pewnie, kochani, chodzi tutaj o pewien obraz. Obraz tego, jak ten Duch Święty działa. Bo tutaj musimy tę historię czytać oczywiście w kontekście wieży Babel. Wieży Babel. Yy, I tutaj przy tej wieży Babel te części istotne tego mitu mamy takie, że kiedy yy, ludzie gromadzą się bez Pana Boga, no to w pewnym momencie się rozpraszają i ich języki są pomieszane. Języki, czyli myśli. Każdy myśli po swojemu, nie ma jedności pomiędzy ludźmi, no i każdy idzie w swoją stronę i się rozpraszają, tak? Także każda taka inicjatywa bez Pana Boga, no to miesza nam w głowach, miesza nam języki, nie potrafimy się ze sobą dogadać i się rozpraszamy, czyli w sumie tutaj dokonuje się to istotne działanie złego, bo yy, diabolos z greckiego diaballo, od tego greckiego terminu diaballo to jest rozsypywać, rozpraszać. I na tym polega właśnie główne działanie złego, że on nas rozprasza, rozdziela, oddziela od siebie. Także tak jak wieża Babel jest tym miejscem, gdzie ludziom mieszają się języki, czyli po prostu miesza im się w głowach, mieszają im się myśli, ma, każdy ma swoje myśli, ty masz swoją prawdę, ja mam swoją prawdę, no i w sumie to jest guzik prawda.
Tak można by to streścić. To odwróceniem tej sytuacji jest właśnie wieczernik, bo tak jak słyszymy, zbiegają się ludzie do tego wieczernika i patrzą, co tam się dzieje, czyli przybiegają do tego miejsca i się okazuje, że co? Że każdy słyszy swój własny język i każdy rozumie tych apostołów. No i właśnie na tym polega to działanie cudowne Ducha Świętego. Nie chodzi tutaj o jakiś obcy język, angielski, niemiecki, francuski, nie wiem, hiszpański i tak dalej, i tak dalej. Tylko chodzi o to, że kiedy Duch Święty na mnie zstępuje, to ja potrafię tak mówić do drugiego człowieka, że ten mnie rozumie. Ten mnie rozumie. Mamy jedne myśli. No właśnie Duch Święty jest tym, który daje mi jedno serce i jedno myśli, i jedne myśli. I wtedy możemy stanowić jeden lud. Jest to swoiste odwrócenie tej wieży Babel. Tak jak tam ludzie się rozproszyli, mieli różne myśli, różne języki, tak tutaj ludzie się, yy, ludzie się zbiegają, yy, tworzą jedno. No i każdy każdego rozumie. To jest właśnie to cudowne działanie Ducha Świętego. No i tutaj mamy przegląd tych wszystkich narodowości yy, Cesarstwa Rzymskiego. Oczywiście tych Partów, Medów, czyli tereny na północ od dzisiejszego Iraku, Iranu. Tutaj tak przez Mezopotamię, wszystkie te ziemie Azji Mniejszej. Mamy przybyszów z Rzymu, tak, i dalej się przesuwamy na zachód. Z Egiptu, z Cyrenajki, czyli z terenów y, dzisiejszej Libii. No, także mamy przegląd wszystkich tych ludów, do których apostołowie mówią. No i oczywiście te wszystkie narody, które mówią różnymi językami, one zjednoczą się w wyznawaniu jednego Boga. To jest właśnie to cudowne działanie Ducha Świętego. Na tym to polega, że Duch Święty jest tym, który tworzy z nas jedno, jeden lud w wyznawaniu jednego Boga. Jak to było w księgach prorockich, ja będę ich Bogiem, oni będą mi ludem. No i to jest to. I ja będę pośród nich, tak? Yy, także to by było to pierwsze czytanie. Drugie czytanie z listu do Rzymian. Ósmy rozdział, kochani, on, z tego co pamiętam, w Biblii Tysiąclecia on jest zatytułowany Ży- Życie w duchu. Yy, no i w sumie cały ten rozdział można by przeczytać, żeby zobaczyć, co święty Paweł napisał o tym życiu w Duchu Świętym, o tym Bożym życiu. Yy, tak. Jeżeli mieszka w nas duch tego, który Jezusa wskrzesił z martwych, to ten, co Jezusa wskrzesił z martwych, przywróci nasze ciała również do życia mocą mieszkającego w nas swego ducha. No tak, no bo tutaj tym tematem chyba przewodnim tego ósmego rozdziału jest też ta nadzieja zmartwychwstania, że my Podobnie jak Chrystus zmartwychwstaniemy. Prosta sprawa. No i to życie, życie wieczne mamy zapoczątkowane na Chrzcie Świętym i ten dar Ducha Świętego jest tym zaczynem, który w nas się rozwija na życie wieczne. Tak. Duch Święty nas prowadzi. Yy, otrzymaliśmy ducha synostwa i dzięki niemu możemy do Boga wołać Abba Ojcze. Yy, no tak. Okej. Jeszcze tutaj, kochani, w tym ósmym rozdziale pojawi się ten motyw, że Duch przychodzi nam również z pomocą w tych różnych naszych potrzebach, które nie potrafimy yy, wyrazić słowami. No bo mając tego Ducha Świętego, to ja już nie będę się głupko za, głupkowato zastanawiał, a to do tego Boga to ja mam się pomodlić na klęczkach, a na leżąco, a na siedząco, na stojąco. Bo jak rączki złożę tak, to może Pan Bóg mnie nie wysłucha, albo jeśli mnie nie wysłuchał, to może źle się pomodliłem. No to Duch Święty przychodzi w tych wszystkich moich potrzebach, które ja yy, no może do końca nie potrafię wyrazić słowami, ale Duch Święty wie, o co chodzi. Także po to On mi jest dany, żebym nad tym się już nie zastanawiał. Nad jakąś formą, czy Pan Bóg się na mnie obraził, czy nie, czy mnie wysłuchał, czy nie. Bo Duch Święty to wszystko wie. Przebywając we mnie, trwając we mnie, On to wszystko wie. Z mojej strony należy dbać o sprawy Boże. I spoko. Ja zajmuję się sprawami Boży- Bożymi, a Duch Święty będzie zajmował się tym, co jest mi rzeczywiście realnie potrzebne. Może się okazać, że mi się wydaje, że coś jest mi potrzebne, albo o coś się modlę, co mi się wydaje, że jest dobre, a tak naprawdę nie jest. Także spoko. Duch Święty dokładnie wie, yy, co mi jest potrzebne, a ja ze swojej strony mam dbać o to, co jest Bogu potrzebne, o to, co Bogu się podoba. Mam dbać o sprawy Boże. Yy, no i trzecie czytanie Ewangelia Jana, czternasty rozdział. Yy, tak, ja będę prosił Ojca, innego Parakleta da wam. O tym Paraklecie już w którymś komentarzu mówiliśmy. Paraklet po polsku to obrońca, po łacinie to advocatus, adwokat. Duch Święty jest adwokatem Jezusa, bo przekonuje świat o sądzie, o sprawiedliwości, o grzechu. O grzechu, bo nie wierzą ludzie w Jezusa, o sądzie, bo władca tego świata został osądzony. No i yy, o sprawiedliwości, no bo Jezus odchodzi tam yy, do tego miejsca, w cudzysłowie do tego miejsca, skąd wyszedł, czyli wraca do Ojca, bo to jest sprawiedliwe i taka jest wola Boża. Musimy oczywiście pamiętać, że sprawiedliwość w Piśmie Świętym to jest wypełnianie woli Bożej. Także Duch Święty jest obrońcą Pana Jezusa. Przekonuje świat o tym, że On przyszedł na ziemię po to, żebyśmy my mieli życie. No i że w Jego imię i dzięki Niemu mam te grzechy odpuszczone, bo Duch Święty później Jego mocą te grzechy moje będą odpuszczone. Tak, jeśli ktoś mnie miłuje, będzie moją naukę zachowywał, Ojciec mój go umiłuje, przyjdziemy do Niego i uczynimy u Niego miejsce to, do życia. To też żeśmy chyba dwa tygodnie temu y, o tym mówili. Uczynić miejsce do życia, y, greckie mone, nie tyle oikos czy oikia jako dom czy mieszkanie, czy rodzinę. Uczynimy dom u Niego, czy mieszkanie u Niego uczynimy, tylko właśnie miejsce do życia. Tutaj akurat ten termin odnosi się do yy, konkretnego życia, tak? Prowadzenia życia w jakimś miejscu. No i jeśli Ojciec i Syn uczynią ze mnie miejsce do życia, w domyśle oczywiście, no nie tylko dla mnie, ale dla drugiego również, no to rzeczywiście dobrze to brzmi. Bóg Ojciec i Jego mił- miłość przemieniająca, która czyni ze mnie miejsce do życia. Nie tylko dla mnie, ale dla, dla drugiego też. Tak. Paraklet Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i wam wszystko przypomni, co powiedziałem. No właśnie, Duch Święty jest tym, który mi przypomina słowa Chrystusa. Jest tym, który mnie uczy, jak właśnie w kontekście tych Chrystusowych słów, Chrystusowego życia postępować. No dobrze, kochani, bo już mnie ręka boli od trzymania telefonu. No to jak na razie tyle. Wszystkiego wam Bożego na ten, yy, na tę końcówkę wielkanocnego czasu. I na razie. Siema.